I tak dobrnęliśmy do końca pierwszego tegorocznego turnieju zabawy w szachy. Dziękujemy wszystkim uczestnikom cierpliwości, wspaniałych rozgrywek, fair play. Bardzo dziękujemy rodzicom za zaangażowanie, organizatorom, panu Ryszardowi i sobie, Dorotce za pomaganie nam, a przede wszystkim pani Schulz za pomoc. Rodzicom i dzieciom, które nas odwiedziły z innych placówek, też bardzo dziękujemy, bo fajnie propagować właśnie zabawę w szachy. To naprawdę nasze dzieci rozwija, a jak widzicie Państwo, uczą wygrywać i przegrywać, uczą cierpliwości i wszystkich innych cech, które są potrzebne do nauki w przyszłości. Serdecznie dziękuję.